<gasps> Sztabki żelaza mi wypadły. Co? Sztabka żelaza mi wypadła. PogChampik. PogChampik dla tego, kurde, zombiaka. Sztabka żelaza, co jest? No i zdropował gapiki, chuj ci w dupę. No i kurwa chuj. A teraz nie klinują? Dobra. Jednak zbawienie przyszło. Nie no, po prostu nie chcę mi się przypominać, patrz, teraz przypomnę o łapce w górę, że takie coś istnieje i patrz, teraz się robi 300 lajków. Zobacz, na górę, nad moim łbem. 300 lajków się robi, zobacz. To jest beka, nie? Sobie patrz, wspomniałem teraz i patrz, 300 lajków będzie, patrz. No, jakbym podniósł tutaj główkę z tego fighta. O kurwa, pokczam, 5 główek. Przejebałem, kurwa. Skraftowałbym fighta. Aha, bo ten w ogóle ma kosmiczny dob! Worf. Nawet chce się ze mną bić, ale dostał hitting. Ale chce się ze mną bić zajebiście, on mi nic nie zabiera, ale mnie zestrefował. Ale, no dobra, jednak trochę mi zabierał, ale... Tu jest. Rozpierdolony w dupes. Kurwa, i typ nie klinuje, no nie, no błagam. Co teraz? Śmieciu jebany? A i głowa mi wyjebało, głowę mi wyjebało, przegrałem. Szkoda. Kurwa, tu jest głowa jednak. A i zajebałem go. Kurwa! Ja pierdolę. I fighter. Dobra, kurwa, reportuję śmiecia za bycie szmatą.
I chuj ci w dupę, kurwa. Wezmę sobie w sumie to. Tak, o ludzie. Dobra, ale będą obi trapy. Tutaj się zabili. Na tej pustyni w sumie będę skurwysyna szukać. To mu obi zapierdolę. 14 ma, dobra, chuj.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Patrzcie jeszcze dice dla kontentu. Patrzcie to! Jest jakby lewiatany. Jeszcze lepiej, kurwa, niż lewiatany. Znaczy lewiatany może były lepsze, bo po prostu 4, bo nie mam spodni enchantowanych, ale kurwa, dobra. Czekaj, ja co miał? Proty same, dobra, Fusion Armor. Kurwa, znaczy i tak to wygrałem, ale patrzcie to. Idealnie to, czego nie miałem enchantowanego, wypadło. Exodus, Prot 2, Prot 4, Prot 2. Znaczy lewiatany może były lepsze, bo kurwa, mu spodnie padły, ja pierdolę. GG.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your
No jak są szumy, kurwa? Rozpierdolę zaraz ten, kurwa. Dobra, oglądamy i chuj. Chuj wam w dupę, kurwa, jak szumi. Makro.
Biznes, która nie będzie, bo tego. O, dzięki. Płakałem ze śmiechu i nagle dojebał kurwa muzyczkę tą do tego freestyla, do tej strefy, to kurwa ja nagle zacząłem krzyczeć. Dobra, DiBi to jest szef jebany.
Yo, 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 cześć, siemaneczko, witam was bardzo
No montaż to zajebisty.
serdecznie w kolejnym odcinku, pierwszym na takim kanale, reakcja kuzyna na przyspieszenie mojej Skody.
Tak.
Przywitaj się, kuzyn.
Siemano, mordy.
No, jedziemy sobie teraz i jeżeli chcecie więcej takich odcinków,
O dziwo Malti nic, no spoko mówi w sumie.
to mogą tam być lekkie problemy z obrazem,
Ale no gadać gada spoko, nie? Ale nie wiem, co on ma kurwa z palcem. Czy on też taki palec kurwa? Nie no, ja nie mam kurwa, nie wiem. Nie wiem, co on temu kuzynowi wcześniej robił, ale dobra, lecimy.
ale myślę, że będzie ogólnie spoko i jeżeli chcecie kolejne takie odcinki z kuzynem, z przyspieszenia albo z czegoś innego, albo jeżeli chcecie, żebym wam auto pokazał, jak wygląda, to zostawcie koniecznie łapeczki w górę. Ile łapek, żeby kolejny odcinek jakiś?
Tak, z półtora koła, dwa koła?
Nie no, za dużo. Z półtorej?
Za dużo? Z półtora koła.
Jak wbijecie 1500 łapek w górę pod takim vlogiem, no to będę niezmiernie ucieszony, więc zostawiajcie łapeczki w górę. No i co?
Rękę schował aż.
No i pokażę wam mój samochód tak dookoła, pokażę wam też dźwięk, pokażę. Usłyszycie dźwięk.
Dobra, pokaż mi tą reakcję, gotowi?
3, 2, 1, 0.
O. Uuu. Ale szyja fajna. <laughs> Ej, to jest w ogóle hit, cicho. Czekaj. Jedzie, jedzie. Okej, okej. A kurwa, to już się zaczęło, to przyspieszenie. O, to mam teraz zareagować. Okej, okej. Dobra. O, ale zajebiście. O kurwa. Hej, to już było? Serio? Poważnie? On tak kurde to spojrzał, nie? Że ten, ten, ten i... No i co? Kiedy on się rozpędzi? O kurwa, to już! Ale zajebiście.
Ale kozak.
Ale kozak.
Jak? Ale rozpęd. Jak? Kozacko. Jest różnica? No.
Ale rozpęd. Ty, to ja z kolegą mógłbym tak kurwa, nie wiem, rozpędzić się ulicą na deskorolce i on też taką reakcję nagram. Kogo możemy jeszcze zobaczyć? Kamper? No. No i kurde, kamper, no i wyskakuje nam, no. Zajebiście.
Przyszła pora na film, który powinien się pojawić jako pierwszy na naszym kanale, czyli oprowadzenie po naszym kamperze. Kupiliśmy kampera w zeszłym roku, więc teraz trochę technicznych rzeczy. Mamy kampera z 91 roku, Fiat Ducato.
A, okej.
Tam w miniaturce pewnie widzieliście zdjęcie. Rozwaliłem całą lampę tylnią.
Jak to on dopiero w ostatnich 30 sekundach filmu mówi o tym, o czym jest tytuł i miniaturka.
I troszeczkę zderzak. A jak to się stało? Mogłem wam powiedzieć, że się ścigałem, że driftowałem i że naprawdę było gorąco. Ale jaka jest prawdziwa historia? Jaka jest prawdziwa historia? Parkowałem i uderzyłem w drzewo tyłem. No. <laughs>
No.
And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn.
Mogłem wam powiedzieć, że się ścigałem, że driftowałem i że naprawdę było gorąco. Ale jaka jest prawdziwa historia? Jaka jest prawdziwa historia? Parkowałem i uderzyłem w
Maltiego.
Biegu z Digla. Mówię, ja mam Golda 2, to jest moja main ranga jak coś. To nie jest mój smurf. Ja nie mam smurfa, to jest moje jedyne konto na Steamie, jedyne konto CS. Ruski ist? Jest ruski?
Nie ma.
Rzadka pasa na ruski, rzadka plasa, blat, bliat, bliat, rzadka pasa na ruski, bliat.
Polacy, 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 Polacy.
Dobra, powiedział sobie mut, bo i po co się wkurwiać.
Widzę, cicho. Cicho. Kurwa, jakie banie będą?
Ściema jak duża blizna, zawsze ją będziesz nosił. Wszystko się kręci jak ten diabeł tasmański. To Looney Tunes, ciągle słyszę jakieś bajki. I jej, nie mam czasu nawet kłamać. Idę po swoje z buta jak Tony Montana. Wszystko się kręci jak ten diabeł tasmański. To Looney Tunes, ciągle słyszę jakieś bajki.